Dzień dobry, tydzień w hipotekach ekspresowo. Mobilne wpłatomaty Idea Banku biją rekord za rekordem, zarówno ilościowe, jak i wartościowe. A jeszcze kilka lat temu, kiedy je wprowadzano na rynek, to cała branża bankowa pękała ze śmiechu z tego pomysłu. No, ale ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Biuro Informacji Kredytowej odnotowało wzrost zainteresowania kredytami hipotecznymi. Rok do roku jest to niewiele, bo 2%. Ciekawe, czy to jest odwrócenie trendu, czy przypadkowy zbieg okoliczności. Raiffeisen Bank Polska ogłosił, że zwolni 900 osób. Ciekawe, czy jest jeszcze taki bank, który na przestrzeni ostatnich lat i przyszłego roku nie będzie zwalniał. PKO BP szuka inwestorów na listy zastawne. Jest pewną tajemnicą w Polsce, że wszystkie kredyty hipoteczne właściwie wiszą na włosku, ponieważ są udzielane z krótkoterminowych lokat. Tak? Dopiero listy zastawne pozwolą rozwijać się bankom hipotecznym i wtedy będzie bezpiecznie, bo dzisiaj moim zdaniem nie jest bezpiecznie. To definitywny koniec MdM w tym roku. O kolejne środki będzie można wnioskować od 2 stycznia przyszłego roku, ale uwaga, moim zdaniem skończą się w ciągu pierwszych 3-5 dni roboczych. Więc wszyscy, którzy chcą jeszcze skorzystać, muszą stawać w dołkach startowych i ruszać. I mieć nadzieję, że będą mieli szczęście. Dziękuję.